Witam. W dzisiejszym krótkim materiale chciałbym oficjalnie poinformować, iż trzydziestego października minie pięć lat od założenia przeze mnie tego kanału. Z tej okazji o godzinie osiemnastej rozpocznie się premiera specjalnego filmu. Od razu mówię, że nie będzie taki jak ten z dwa tysiące siedemnastego na pierwszą rocznicę. Ten materiał będzie długi i dość obszerny. Opiszę w nim trochę historii kanału, również to, kiedy i od czego zaczynałem, pewne aspekty dotyczące technik kręcenia oraz jak to się stało, że zacząłem tworzyć animacje. Specjalnie z okazji pięciu lat pojawi się pierwsze intro, jakiego używałem. O nim też trochę opowiem i nie tylko. Tak jak mówię, ten materiał będzie najdłuższym, jaki ukazał się na kanale. Oprócz tego, co wymieniłem, pojawi się kilka innych rzeczy, ale o tym dowiecie się już w filmie. A póki co zapraszam do obejrzenia początkowego fragmentu. No witam. trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj jubileuszowy odcinek z okazji pięciu lat mojego kanału. Dokładnie tyle mija od opublikowania przeze mnie mojego pierwszego filmu. I właśnie z tej okazji dziś zapraszam na trochę historii, kulis, nieopublikowanych projektów, filmów i inne.